Witajcie, witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj na odmiany Dirt 3 multiplayer. Udało się w końcu dołączyć do jakiegoś lobby, gdzie ktokolwiek jest. Aktualnie w wyścigu trwa jakiś tam odcinek specjalny, więc musimy poczekać, aż się zakończy, gdyż dopiero teraz dołączyliśmy do gry. Ostatnie promocje właśnie spowodowały, że ktoś w końcu wróci do tej gry. Jak widzimy, jest level 50, to jest maksymalny, 34, 7 i 14, czyli ja. Ja troszeczkę to pograłem, ta liczba fanów właśnie decyduje o tym, jak wielki poziom mamy na obecnym etapie gry. Ja się zrobiłem 14, tutaj Sky Valve 69, widać, że dopiero praktycznie zaczyna, gdyż tak jak w każdej grze, gdzie się leveluje, te pierwsze wpadają dość szybko. Problem się robi z tymi levelami, które są bliżej końca, czyli tego 50 poziomu. I możemy sobie właśnie pościgać się z żywymi graczami, tak, którzy przede wszystkim, tak jak ja, <laughs> chociażby w poprzednich filmikach z Dirta, tak, popełniali błędy, no i to nie jeden, to często właśnie skutkuje albo słabym wynikiem, albo czasami nawet wyeliminowanie z wyścigu, jeżeli zgubimy na przykład koło, tak, przygrzmocimy w coś porządnie, tak naprawdę. No i cóż, no, poczekajmy chwilę, aż się skończy ten wyścig. Jak sami wiecie, odcinki specjalne nie są takie długie, więc powinno się skończyć, chociaż to jest 5 okrążeń, więc może weźmy sobie kibicowanie tak naprawdę. Spójrzmy, na jakim etapie oni są. Buggy. Są to właśnie pojazdy dostosowane na ciężki teren z zawieszeniem, które pozwoli wytrzymać ciężkie warunki nie tylko atmosferyczne, ale także podłoża, po którym się nie będziemy tak ślizgać, tak? Spójrzcie na bieżnik, jak jest dostosowany. Widzimy ostatnie okrążenie wyścigu naszych kompanów w trakcie wyścigu. Niestety nie możemy dołączyć, gdyż to właśnie obecni gracze musieliby czekać na nas. Skywell widać ładnie tutaj zajął drugą pozycję. Nieźle, nieźle. Tu się ścigamy wszyscy na raz, można się uderzać, można wyeliminować przeciwnika poprzez uderzenie go właśnie w bok, tak żeby go obrócić. Wszystkie chwyty dozwolone później. No wypadałoby oczywiście przeprosić za taki patent. Mamy tu właśnie czat pod klawiszem F2. No i cóż, no i się ścigamy. Ścigamy się jak leci. Zobaczymy, jak nam pójdzie w następnym odcinku specjalnym. Nie wiemy jeszcze, jaki to będzie. No, quit. Cancel, cancel, cancel. Nie, nie, quitujmy.
Dobra. Zakończone wyniki. Przechodzimy z powrotem do lobby, w którym właśnie gracze będą mogli dodatkowo głosować na wyścig, jaki będzie następny. Mam nadzieję, że nikt nie wyjdzie, a tym bardziej nie wyjdą wszyscy, żeby nie mogli dalej się pościgać. Jeszcze czekamy, aż cała reszta wyjdzie z gry. Trzymają właśnie jeszcze tą oponę przy swoim niku. Skybell tutaj ładnie nam kaszle do mikrofonu. Na szczęście nie słychać go tak głośno. No i właśnie za kilka sekund rozpocznie się głosowanie na następny tryb i na następny bodajże klasę samochodów, które będą brały udział w danym trybie. Waller Climb. No dobra, niech zostanie, i tak nikt nie głosuje weto. Trailblazer, czyli te tak naprawdę bardzo szybkie pojazdy, które są ciężkie do panowania przeze mnie. Ja wolę klasę jakoś tam S2000 współczesną, topową, nie pamiętam teraz nawet jej nazwy, i wybieramy samochód. No nic, Audica. Oczywiście tam, gdzie są białe felgi. Widzimy dwa wybory. Dwie Audice, dwie Toyotki. No i cóż. Dawać mapę. Ja oczywiście, jak już mówiłem, nie modyfikuję swoich ustawień samochodów. Gram na domyślnych. Za mało może troszeczkę grałem, żeby dostosować jakoś to wszystko. Mapa zimowa. No to jak wiemy, z poprzednich <laughs> filmików nie wychodziły mi one za dobrze. No ale nic, spróbujmy. Bonus 500 punktów reputacji za przekroczenie prędkości 177 km. Startujemy z drugiej pozycji, więc Skiwel startuje przed nami. Mapa nie należy, mapa, odcinek specjalny nie należy do najłatwiejszych poprzez zaspy, które znajduje się z boku każdego po prostu odcinka drogi. Poprzednie kontakty nie kończyły mi się dobrze z tym typem nawierzchni, ale zobaczymy, jak nam pójdzie. No. Skiwel, mimo że świeży gracz, ładnie wystartował. Spodziewałem się, że popełnił już jakiś może błąd. A właśnie tutaj cała adrenalina <laughs> przychodzi na mnie, żebym to ja właśnie nie popełnił żadnego błędu. Często zdejmuję palec ze spustu gazu. Tak naprawdę ze strzałki do przodu.
I tu już wybaczcie, ale nie odważę się grać z kamerą od środka, gdyż za bardzo jestem przyzwyczajony do tej. Oj, mało nie uderzyłem z asper. A wiem, jak to się może skończyć. Ostrożniej, ostrożniej. Ważne, żeby nie popełnić dużego błędu. Zawsze łatwiej ewentualnie później, jeżeli będzie to wyścig na wiele odcinków, odrobić kilka sekund, niż gdzieś przygrzmocić fest i stracić z 10-12 sekund, tak? Te odcinki nie są duże, więc każdy błąd później bardzo kosztuje. No, ten za nami niestety jest chyba dużo lepszy. Z tego, co luknąłem na chwilę przed na minimapkę, nas bardzo ładnie dogonił. No ja oszczędzam trochę samochód, boję się wchodzić na pełnym gazie w dość ostre zakręty. O, przegoniłem Skiwela. Nice, na odcinku specjalnym. Tutaj widzieliśmy już Holender. Co to było? Nie kojarzę <laughs> tego nawet. No tu ładnie, ładnie na pełnym gazie. Mamy achievementa. Za szybki przejazd. Spokojnie, spokojnie, wyluzujmy, nie wpadnijmy w poślizg. Ładny przejazd, dobry. Na pełnym gazie, z lekkim popuszczeniem w pewnym momencie. Strzałka idealnego przejazdu wyznaczyła nam troszeczkę inny tor jazdy. Za nami już jest blisko. Chyba on jedzie tą Toyotą, która chyba, oczywiście tego nie wiemy, lepiej sprawuje się na określonej nawierzchni. Ojej, oj. Nie uderzajmy, nie, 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 proszę nie. I właśnie o tym mówiłem. To są te błędy. No i cholera. O tym właśnie mówiłem. O tych pojedynczych błędach, które decydują o wszystkim. Przydałem się bezpośrednio wyprzedzić, nie stwarzając koledze żadnego problemu. No po prostu... A kurczę! No i już stres robi swoje. Szkoda, szkoda. Skiwel był naprawdę w moim zasięgu. Zostało nam 30 sekund na ukończenie. Wcale na nas za długo nie czekała. No i cóż, niestety, nie udało się.
Skiwel był w zasięgu. Widać, Toyota jest lepszym wyborem troszeczkę na tą trasę. Może mieć lepszą przyczepność, mogę zdecydować na przykład, żeby przełożyć trochę bardziej przyspieszenie na przednią oś, żeby nią kontrolować. W takiej sytuacji by prawdopodobnie nas uratował ten poślizg, w który wpadliśmy. No nic, w każdym razie tak wypadł nasz pierwszy wyścig. Dziękuję za uwagę. W następnym filmiku będzie kontynuacja tego powiedzmy turnieju wewnętrznego pomiędzy graczami. Jadfab, Skiwel i Maxwell, jeżeli jeszcze będą. I dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!